Podcast o pracy w Biedronce. I kropka. Rozmowy z pracownikami o biedronkowej codzienności.
Codziennie do ponad 3800 sklepów docierają produkty. Produkty, które my, klienci, możemy kupić każdego dnia. To wszystko dzieje się za sprawą między innymi logistyki, systemu naczyń powiązanych ze sobą. I dzisiaj z moim gościem, Michałem Gawłem, dyrektorem do spraw transportu i planowania logistyki, porozmawiam o jego biedronkowej codzienności. Dzień dobry, drodzy słuchacze, rozpoczynamy kolejny odcinek podcastowy. Cześć Michał, witam cię bardzo serdecznie w naszym biedronkowym studio.
Witam, dzień dobry. Bardzo miło tu u Was dzisiaj gościć.
Cieszę się również, że dołączyłeś do naszego kolejnego odcinka podcastowego. Pytanie, które w pierwszej kolejności chciałabym tobie zadać, dotyczy takiej trochę rozgrzewki.
Mhm.
Gdyby logistyka była grą planszową, to jaką i dlaczego?
Bardzo dobre pytanie. Myślę, że byłby to Katan, ponieważ podobnie w logistyce jak w tej grze należy jakby rozwijać swoją infrastrukturę, rozwijać swoją sieć logistyczną, sieć dróg i też często osiągać porozumienie i konsensus z innymi uczestnikami rynku czy z innymi współpracownikami.
Okej. Mhm. Okej, czyli ta współpraca, tak? Tutaj pokierowała cię do tego, żeby wybrać faktycznie tą grę.
Tak,
Zgadzam się w pełni, że ta współpraca międzyobszarowa jest naszą codziennością. W imię naszych wewnętrznych wartości biedronkowych działamy zespołowo. O tym z pewnością jeszcze dzisiaj porozmawiamy.
na pewno.
A co dla osób wkraczających w świat logistyki jest takie najbardziej zaskakujące?
Logistyka kojarzy się z taką domeną skomplikowaną. Nie jest tak.
Mhm.
To nie jest tak, że to jest skomplikowana domena. Na pewno to, co może dziwić osoby, które wchodzą, jest, że jest ciągła zmienność. Definiujemy sobie jakiś plan, ale musimy być przygotowani na to, że ten plan się ciągle zmienia.
Mhm.
Musimy się do niego dostosowywać, do wydarzeń, które następują, różne, które mogą wydarzyć. Często logistyka jest też tak troszkę zdemonizowana, że to taka męska dyscyplina. Tu też bym chciał wspomnieć o tym, że nie tylko, też w ramach logistyki, czy to na stanowiskach w magazynie, czy na stanowiskach zarządczych pracują kobiety, więc też uważam, że to jest dyscyplina dla wszystkich.
Mhm. Dobrze, dobrze słyszeć, że logistyka jest otwarta dla każdego. A jakie kompetencje, doświadczenia są tutaj bardzo potrzebne, jeżeli ktoś chce wejść do działu logistyki i rozwijać się właśnie w logistyce?
Jak najbardziej. Mhm. Na pewno kompetencje i umiejętności, które tu są mile widziane, to jest otwartość do nauki, ponieważ nie ma jednej zdefiniowanej ścieżki w ramach logistyki, którą się można rozwijać.
Mhm.
Osoby, które chcą się uczyć i rozwijać w różnych jakby aspektach logistyki, czy to bardziej w logistyce magazynowej, czy w logistyce transportowej, czy w logistyce zakupowej, potrzebna jest taka otwartość na naukę. Z kompetencji twardych myślę, że Takie myślenie analityczne, bo jednak w logistyce bazujemy na liczbach, tych liczb jest sporo, więc to na pewno by pomogło w takiej osobie.
Mhm. Mhm.
I też w kolejnych etapach myślę, że też kompetencje przywódcze i kompetencje rozwojowe, ponieważ jeżeli chcemy się piąć po tych poszczególnych etapach kariery w logistyce, nieuniknione jest też zarządzanie zespołami, mniejszymi lub większymi, więc tu istotne są te umiejętności przywódcze i zarządzania zespołami i rozwijania ludzi, bo też należy rozwijać ludzi w ramach logistyki.
Mhm. Mhm. Michał, jak w kilku zdaniach opisałbyś to, czym zajmuje się zespół transportu i planowania logistyki, tak dla osoby spoza świata logistyki?
Ten zespół odpowiada za centralne planowanie. On jakby wyznacza kierunek, w którym powinniśmy podążać, ponieważ logistyka w sieci handlowej jest pewnego rodzaju dostarczycielem serwisu. W tym przypadku naszym klientem są sklepy.
Mhm.
Podobnie to wygląda w innych sieciach handlowych czy w innych firmach. Każdy ma jakby swojego klienta i tym klientem dla logistyki są sklepy. I w ramach logistyki my tak troszkę definiujemy kierunek, w którym chcemy iść. Naznaczamy ten kierunek naszym centrum dystrybucyjnym, jak w najlepszy sposób i w jak najniższym koszcie, bo to jest pewne DNA logistyki w Biedronce, jak najwyższy serwis po jak najniższym koszcie, jak obsłużyć sklepy na jak najwyższym poziomie.
Mhm. Mhm. A jak liczny jest dział logistyki? Bo wspomniałeś już o magazynach, no mamy też dział logistyki w naszym biurze głównym w Warszawie.
Tak.
To jak ta logistyka wygląda w Biedronce? Jak bardzo jest też być może rozproszona?
To jest duże rozproszenie, ponieważ tu mamy 17 centrów dystrybucyjnych regionalnych.
Mhm.
Mamy centra dystrybucyjne zonowe, które odpowiadają za dystrybucję do większej ilości centrów dystrybucyjnych.
Mhm.
Łącznie w ramach logistyki pracuje blisko 10 tysięcy ludzi. To jest duża, duża armia ludzi i tu liczę od magazynierów przez kadrę administracyjną, specjalistów i kadrę zarządczą.
Wow.
Więc to rozproszenie jest duże. I nad tymi 17 regionami, centrami dystrybucyjnymi właśnie centralny dział logistyki jakby tutaj sprawuje pieczę. Więc jest centralny dział logistyki i jakby te działy logistyczne w każdym centrum dystrybucyjnym.
Mhm. Logistyka w Biedronce to przepotężna skala. Wspomnieliśmy, 3800 sklepów ponad już Biedronka liczy na ten moment.
Tak.
Co jest takim największym wyzwaniem w waszej codziennej pracy?
Na pewno Ta skala jest dużym wyzwaniem, ponieważ ja pamiętam, jak jeszcze mieliśmy w ofercie sklepów Biedronka 999 produktów, teraz mamy tych produktów blisko 4000, plus tam produkty sezonowe, produkty, oferty tymczasowe, więc na pewno urosła skala, urósł jakby ten model logistyczny.
Mhm. Okej. Mhm.
Wyzwaniem też na pewno jest dynamika, ponieważ jesteśmy logistyką w sieci handlowej i jako sieć handlowa, jako sklepy musimy oferować klientom jak najlepsze oferty każdego dnia. Więc też ta dynamika zmian promocyjnych jest dużym wyzwaniem i logistyka musi za tym podążać, a nawet powiem więcej, musi to wyprzedzać te potrzeby, żebyśmy już zawczasu z przemyśleniem mogli zapewnić właściwe wolumeny dla naszych sklepów.
Mhm.
Więc na pewno ta skala i zmienność to są codzienne wyzwania, ale z uśmiechem na twarzy zespoły się mierzą z tymi wyzwaniami.
Żeby dostarczyć produkt szukany przez naszego klienta w sklepach Biedronka.
To jest też pewna misja. To jest misja dostarczyć klientom produkty do sklepu, ich ulubione produkty.
Mhm. Jasne, ta misja jest, myślę, dla każdego z nas ta sama, spójna. Działamy zespołowo w tym przypadku również. A co generuje sukces logistyki?
Sukces logistyki. Na pewno zadowolenie tego klienta finalnego.
Mhm.
I tu już mam na myśli tego pana Kowalskiego, panią Nowak, którzy robią zakupy każdego dnia. I też ten sukces logistyki na pewno definiują różne wskaźniki, które mamy za cele i które osiągamy. Jeżeli widzimy, że osiągamy te cele wydajnościowe czy cele kosztowe, to na pewno jakby buduje pewność siebie i to jednocześnie to buduje ten sukces w logistyce, bo logistyka jest takim tworem, który jakby musi osiągać pewne zdefiniowane parametry czy cele.
Mhm. A jak wygląda taki typowy dzień, twój typowy dzień w Biedronce? Są takie typowe dni?
Nie ma typowego dnia, aczkolwiek może powiem o typowym poniedziałku, bo poniedziałek jest taki mocno powtarzalny.
<laughs> Okej.
W ramach działu logistyki mamy takie centralne spotkanie działu logistyki i działu łańcucha dostaw, gdzie podsumowujemy wyniki minionego tygodnia, co nam wyszło, co mogliśmy zrobić lepiej i też planujemy aktywności na kolejne tygodnie.
Mhm.
Wiemy, że na przykład mamy przed sobą dużą akcję promocyjną lub szykuje się jakaś akcja związana z długim weekendem. Przykład Boże Ciało, długi weekend 15 sierpnia, czy weekend listopadowy.
Mhm.
Musimy się z tym zawczasu przygotować. I w ramach tego spotkania, w którym uczestniczą dyrektorzy centrów dystrybucyjnych, kierownicy z makroregionów z łańcucha dostaw i tutaj osoby z centralnego łańcucha dostaw i z centralnej logistyki, my planujemy aktywności na kolejne dni, na kolejne tygodnie też, jak zareagować, bo Mogłoby się wydawać, że taka wielka sieć logistyczna to jest machina, która po prostu jedzie do przodu, ciężko te tryby zmienić.
Mhm.
Mamy możliwość czasem manewrować troszkę w prawo, troszkę w lewo, aby się dostosować do tych bieżących potrzeb klientów. Więc to jest taki typowy poniedziałek. Uważam, że najważniejszy jakby dzień, który podsumowuje miniony tydzień i plan na następne, a każde kolejne dni nie można mu mówić o typowości. Na pewno taki tydzień to jest seria spotkań, czy z łańcuchem dostaw, z zakupami, z kolegami z działu IT, czy z innych działów, definiowanie pewnych strategii, planów, też reagowanie na incydenty bieżące, bo działamy na tym poziomie jakby operacyjnym, taktycznym i strategicznym. I na przykład kilka tygodni temu planowaliśmy budżet, jak będzie wyglądał ten budżet logistyczny na kolejny rok. Więc to jest takie zdarzenie, które robimy przez kilka tygodni w roku, ale nie w każdym tygodniu.
Mhm.
Więc ciężko mówić jakby o typowym tygodniu poza tymi poniedziałkami, które wspomniałem.
Mhm. A jakieś może rozwiązania technologiczne usprawniają waszą pracę? Rozpocząłeś pracę w Biedronce, o ile dobrze pamiętam, 15 lat temu?
15 lat temu, tak, to już chwilę czasu minęło.
Piękny jubileusz, gratuluję.
Dziękuję.
Jak ta logistyka wyglądała właśnie te 15 lat temu? Co się zmieniło przez 15 lat?
Mhm. W momencie, jak ja przychodziłem do Biedronki, to dysponowaliśmy siecią 8 centrów dystrybucyjnych. Teraz mamy sieć 17 centrów dystrybucyjnych regionalnych i plus kolejne centra w budowie, więc w kolejnych latach będziemy oddawać kolejne centra dystrybucyjne.
Mhm.
To, co się zmieniło, to na pewno stawialiśmy i udało się nam osiągać efektywność z każdym rokiem. Jedną z głównych miar tutaj w logistyce jest ten wynik, jaki my mamy, ile logistyka kosztuje w całości sprzedaży sieci Biedronka. I udawało się nam sukcesywnie, rok po roku mamy trend spadający. Czyli znaczy, że robimy się tańsi, czyli możemy jakby większą wartość tutaj dostarczyć dla firmy.
Mhm.
Więc to była taka zmiana długa, bo rozwijając tą sieć centrów dystrybucyjnych, naturalnie mogliśmy skracać dystans średni do poszczególnych sklepów. I to niewątpliwie pomagało w osiągnięciu tutaj dobrych rezultatów.
Mhm. Czyli generowało oszczędności i mogliście te środki przeznaczyć na przykład na budowę kolejnego centrum dystrybucyjnego.
Dokładnie. Inwestycja też tu była bardzo istotna, bo inwestując pewne środki, my później możemy oszczędzić jakby w koszcie poprzez zainwestowanie i ten pieniądz do nas wróci.
A pamiętasz swój pierwszy dzień w Biedronce?
Pamiętam swój pierwszy dzień w Biedronce, to nawet było przed oficjalnym rozpoczęciem tym 15 lat temu, bo ja też uczestniczyłem w pierwszej edycji Praktyk Owocne w Wakacje, programu, który mamy z sukcesem w Biedronce do dzisiaj.
Mhm. O proszę. To prawda.
Więc pamiętam swój dzień, zacząłem od praktyki w centrum dystrybucyjnym w Wojniczu. Jak tam przyszedłem, to sobie pomyślałem, Biedronka, wow.
Mhm.
I jak wszedłem na ten magazyn, to jak zobaczyłem te Bardzo szybko jeżdżące wózki, tych ludzi przemieszczających się z poszczególnymi paletami, wielkie regały.
Mhm.
Sobie pomyślałem, jak to tak wszystko działa? Ja to chcę zrozumieć. Bardzo mi się to wówczas spodobało.
Mhm.
No i tak się potoczyło, że jestem dzisiaj, gdzie jestem.
Super. Fajna, fajna anegdota, historia. Faktycznie w naszych magazynach tempo pracy jest wysokie.
Oj tak.
A zapytam cię jeszcze o jakiś sukces, projekt, którym się opiekowałeś na samym początku. Pamiętam, że otwierałeś DC w Koszalinie. Dobrze kojarzę?
Nie otwierałem, jakby uczestniczyłem przy otwieraniu, tak.
Uczestniczyłeś.
To był początek mojej tutaj ścieżki rozwoju w Biedronce. Uczestniczyłem w ramach programu Management Trainee i dostałem potem po szkoleniach jakby centralnych w Warszawie, dostałem swój przydział.
Mhm.
To też tutaj jest ciekawa anegdota, bo nie wiedziałem do końca, gdzie trafię i nagle się dowiaduję, że mam się stawić w Koszalinie. Dla mnie to był totalnie drugi koniec Polski.
No tak, Wojnicz, Koszalin.
Tak.
<laughs>
Więc wtedy jeszcze nie było Pendolino, więc ta <laughs> podróż też tam troszkę zajęła. I tam miałem możliwość obserwowania, otwierania nowego centrum dystrybucyjnego. Powiem szczerze, tak moje pierwsze wrażenie, jak dostałem tą informację, sobie myślałem, no nie, no tam centrum nie działa, co ja tam zobaczę, w ogóle tam nie ma ułożonych procesów, co ja się tam nauczę.
Mhm.
I wtedy pamiętam, miałem rozmowę z Eduardo Brito, z długoletnim tutaj menadżerem u nas w Biedronce, który zjadł zęby na logistyce i powiedział mi: Michał, to jest szansa, ty zobaczysz coś, czego inne osoby nie będą w stanie zobaczyć.
Mhm.
Będziesz uczestniczył przy otwieraniu nowego centrum dystrybucyjnego i wtedy automatycznie mnie się klapki z oczu podniosły, zupełnie zobaczyłem inną perspektywę, więc też na pewno bardzo cenne doświadczenie, widząc, jak to wygląda od początku.
Mhm. Mhm. I od środka też zobaczyć, jak budujemy kolejne centrum dystrybucyjne. Zapytam cię jeszcze o tą automatyzację. Czy ona wchodzi do świata logistyki?
<laughs>
Jakieś usprawnienia być może są w zasięgu ręki? Czy może to dalsza przyszłość?
Już nie taka odległa. Automatyzacja jest w drodze rozwoju Biedronki tutaj w Polsce. Będzie w jednym z kolejnych centrów dystrybucyjnych i to w ogóle będzie wejście na wyższy poziom. To będzie taki Star Wars w logistyce.
Mhm. No proszę.
Dotychczas tego nie mamy. To centrum dystrybucyjne pozwoli nam w ogóle zaopatrywać sklepy w innej skali niż to robiliśmy dotychczas i też bardziej efektywnie. Często ludzie mają obawy, że przyjdzie automatyzacja, stracę miejsce pracy.
Mhm.
Nie ku temu to służy. Tutaj my chcemy wyprzedzić pewne trendy makroekonomiczne. Widzimy, nasze polskie społeczeństwo niestety średnia wieku się starzeje, coraz więcej osób nie jest aktywnych zawodowo, coraz trudniej pozyskać pracownika. Więc to też takie rozwiązanie wdrożenia automatyzacji nie ma za cel eliminację miejsc pracy, tylko wypełnienie luki, która i tak się niewątpliwie w perspektywie czasu pojawi. Też, co istotne, zmieni się trochę profil pracownika. Oczywiście nadal będą potrzebni magazynierzy, którzy kompletują poszczególne opakowania i pudełka na palety, ale też będzie potrzebnych więcej automatyków, więcej inżynierów, bo to będzie system, na którym organizm właściwie, na którym będzie trzeba bardzo mocno pilnować i nadzorować.
Mhm.
Więc to będzie taki, myślę, milowy krok w rozwoju logistyki u nas w Biedronce.
A opowiesz coś więcej o tym nowoczesnym DC, który powstanie? Coś możesz już zdradzić naszym słuchaczom, jak naprawdę to będzie wyglądało, jaki postęp tam będziemy mogli zaobserwować?
Na pewno to będzie technologia, której jeszcze dzisiaj nie mamy, więc jak ktoś by sobie chciał zrobić porównanie, dzisiejsze centrum dystrybucyjne i to nowe, to ciężko to będzie takiej osobie zrobić.
Mhm.
Te rozwiązania na rynku już istnieją, przede wszystkim w zachodniej Europie, gdzie pewne nowinki przychodzą szybciej i też w innych branżach. Dobrym przykładem jest taka branża odzieżowa, gdzie w tych branżach ta automatyzacja bywała o wiele wcześniej. Biznes spożywczy jest też biznesem, który w porównaniu do branży odzieżowej pracuje na troszkę innych wskaźnikach, więc wprowadzenie tej automatyzacji musi być bardziej przemyślane. A jak w detalach to będzie wyglądało, tu tak do końca nie mogę zdradzić.
Dobrze, musimy cierpliwie poczekać na ten komunikat oficjalny, ale drodzy słuchacze, będzie się działo.
Dokładnie tak. Będzie się działo.
Czy pamiętasz może jakąś sytuację, projekt, który prowadziłeś, który faktycznie z perspektywy czasu traktujesz jako cenną lekcję, naukę, ale dawniej no, była to sytuacja kryzysogenna?
Mhm. Tak, pamiętam taką sytuację kryzysową z 2015 roku. To nie był projekt, jakby to była sytuacja, która się niezależna, która jakby wpłynęła na naszą sieć.
Mhm.
2015 rok, sierpień, 2 tygodnie upałów, po prostu lał się żar z nieba i to powodowało, że narodowy system energetyczny powoli zaczął nie wydalać.
Mhm.
Niski poziom rzek, chłodzenie w elektrowniach i tak dalej.
Mhm.
To też oznaczało, że groziły nam w kraju pewne redukcje dostaw prądu. Były tam apele ze strony rządowych, prosimy oszczędzać prąd, ale to dla klientów indywidualnych. Jak to wpływa na biznes? Groziło nam potencjalnie odcięcie prądu, więc musieliśmy się na to przygotować, bo wyobraźmy sobie, odcinamy prąd w centrum dystrybucyjnym, które zaopatruje 200 sklepów. No to już się robi ciężki temat, więc musieliśmy sobie jakby na poziomie centrów dystrybucyjnych poszukać rozwiązań alternatywnych. Byliśmy oczywiście przygotowani w odpowiednie agregaty prądotwórcze. Na szczęście nie było konieczności ich włączania, ale pamiętam, że każdego dnia rano, po południu i wieczorem z duszą na ramieniu śledziłem te oficjalne komunikaty tam dostarczyciela energii krajowego, czy ten prąd będzie wyłączany, czy nie będzie wyłączany. Więc to na pewno była taka stresowa sytuacja, która też pokazała pewne... Nauczyła mnie tego, że należy być przygotowanym na takie kryzysowe sytuacje na poziomie planu. Też to, co mówiłem wcześniej. Plan się zawsze może zmienić. Trzeba się do niego dostosować. Powiem więcej, on się zawsze zmieni. On się zawsze zmieni w mniejszym lub większym stopniu, ale ten plan zawsze trzeba mieć i dostosowywać go jakby do bieżących wydarzeń. Bo jak zaczniemy reagować, jak już coś się wydarzy, może nam być gorzej wyjść z tego jakby z podniesioną przyłbicą.
Czyli ta elastyczność, plan A, plan B, to jest coś, co pożądamy, chcemy w ten sposób właśnie pracować, aby zapobiegać sytuacjom, które mogą negatywnie oddziaływać na nasz biznes, na realizację naszych celów. Także drodzy słuchacze, jeśli chcecie dołączyć do Biedronki, to poszukujemy osób też tych elastycznych. Michał, wspomniałeś, że byłeś uczestnikiem Owocnych Wakacji, byłeś uczestnikiem naszego flagowego programu Management Trainee. Pytanie, jak ta ścieżka kariery może wyglądać u młodych ludzi dopiero wkraczających do świata zawodowego, bądź też do osób, które już mają przepotężne doświadczenie zawodowe, ale chcą zmiany, odmiany i właśnie znaleźć się w świecie logistyki.
Jasne. Myślę, że niezależnie czy wchodzi osoba z zewnątrz, czy osoba już z pewnym doświadczeniem w biznesie, jeżeli chce się rozwijać w logistyce, warto zobaczyć od samych podstaw. Podobnie jak program onboardingu dla nowych pracowników, że widzą w sklepach, jak wygląda ten core biznesu w sklepach. I jeżeli chcemy się rozwijać w logistyce, podobnie w ramach logistyki. Więc tu bym proponował, aby taka osoba poszła do centrum dystrybucyjnego i zobaczyła od tej podstawowych czynności, jak przyjęcie towaru do magazynu, kompletowanie towaru na paletę, co się z tym towarem później w ogóle dzieje, jak jest planowany transport do poszczególnych sklepów z danego centrum dystrybucyjnego, jak wygląda ta logistyka zwrotów, czyli co ze sklepów wraca, bo to nie jest tak, że wyjeżdża pełny samochód, wraca pusty. Coś tam jednak z tego sklepu wraca, choćby puste palety, kontenery, jakieś zwroty towarowe, więc warto też sobie zobaczyć na żywo, blisko, jak ten cały przepływ wygląda.
Mhm. Czyli takie solidne wdrożenie od podstaw, no jest tutaj mocno, mocno rekomendowane.
Dokładnie tak.
A jak wyglądała dokładnie twoja ścieżka rozwoju w Biedronce? Absolwent owocnych wakacji, absolwent management trainee. Co dalej się z tobą działo? Jednak 15 lat już pracujesz w Biedronce.
Tak, później było kilka tych kolejnych kroków. Po zakończeniu programu Management Trainee dostałem przydział do działu łańcucha dostaw i pracowałem w ramach działu łańcucha dostaw, na początku w centrum dystrybucyjnym w Wyszkowie i później po otwarciu nowego biurowca, bodajże w 2012 roku, przeniosłem się tutaj do centrali w Warszawie. Przez kilka lat pracowałem w ramach łańcucha dostaw i w 2015 roku zmieniłem trochę profil z łańcucha dostaw na logistykę. I wtedy pracowałem w logistyce. Po 2 latach awansowałem na stanowisko starszego menadżera do spraw logistyki i w tym roku zostałem awansowany na stanowisko dyrektora transportu i planowania logistyki. Więc jest to długa ścieżka, można powiedzieć, od praktykanta, stażysty, młodszy menedżer, menedżer, starszy menedżer i dyrektor, tak.
Mhm. Gratuluję, przepiękna ścieżka <laughs> kariery.
Dziękuję.
Drodzy słuchacze, jeśli jesteście zainteresowani dołączeniem do naszej organizacji i marzy wam się też taka ścieżka kariery, to zajrzyjcie na naszą stronę karierową pracawbiedronce.pl. Tam znajdziecie bieżące otwarte procesy rekrutacyjne, jak i oczywiście informacje na temat warunków zatrudnienia, czy też szerokiego pakietu benefitów, który funkcjonuje w naszej organizacji. Michał, a co po tylu latach tak najbardziej ciebie kręci w tej logistyce? Zakładam, że też to poczucie satysfakcji, ale co to daje ci te poczucie satysfakcji?
Taka sprawczość. To na pewno razem ze swoim zespołem mamy takie poczucie sprawczości, że coś, co my dzisiaj definiujemy, jakiś plan, możemy widzieć, jak on się spełni za tydzień, miesiąc, czy w perspektywie kilku miesięcy.
Mhm.
Też skala organizacji i wpływu, jaki my mamy. To też pewna odpowiedzialność, bo jeżeli my coś zaplanujemy nie do końca dobrze, pomylimy się, to też ma wpływ na wszystkie sklepy. Więc tu jest też kwestia tej odpowiedzialności.
I też możliwość wprowadzania ulepszeń. Widzę, że jeszcze są elementy i obszary, gdzie możemy być jeszcze lepsi, jeszcze bardziej elastyczni, jeszcze bardziej efektywni i wydajni, więc to po tylu latach dalej mnie kręci.
Dzięki wielkie, Michał, za dzisiejszą rozmowę. Bardzo się cieszę, że mieliśmy okazję porozmawiać o twojej codzienności w naszej organizacji. Drodzy słuchacze, zachęcamy do dołączenia do naszej Biedronki. Zaglądajcie na naszą stronę karierową pracawbiedronce.pl i oczywiście obserwujcie nas w mediach społecznościowych. Nasz profil na Instagramie nazywa się Biedronka to my. Dzięki raz jeszcze. Do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.